Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rasta. Witam was w ogłoszeniu wyników na wytypowaniu wyniku meczu. I jak widzicie, w meczu Steaua Bukareszt kontra Legia Warszawa był wynik 1-1, a w meczu Fenerbahce Stambuł Arsenal Londyn był wynik 3-0 dla Arsenalu. Zobaczmy, czy były takie komentarze. 3-1 dla Legii nie, 2-1 dla Arsenalu również nie, 3-2 dla Arsenalu nie, 2-0 dla Arsenalu nie, 3-1 dla Legii nie. Niektórzy byli strasznie blisko, na przykład tutaj, tylko nie wiem, to jest prawdopodobnie do meczu tego Arsenalu. Nie ma takiego poprawnego wyniku. Tak więc te karty Lukaku i Christian Benteke przechodzą do następnego wytypowania meczu, którym będzie Sevilla z Hiszpanii kontra Śląsk Wrocław w eliminacji do Ligi Europy. Tak więc piszcie swoje komentarze, tym razem może ktoś trafi i wygra dwie karty na jednym zamachu. Ten mecz będzie dzisiaj wieczorem. Tak więc na razie i do zobaczenia. Yo!